Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu błędu P0344, który oznacza przerywany obwód czujnika położenia wałka rozrządu A, Bank 1 lub pojedynczy czujnik. W filmie wyjaśnię, co oznacza kod błędu P0344 i jakie są jego objawy. Jakie są możliwe przyczyny tego błędu? Jak zdiagnozować problem i go rozwiązać? Jakie narzędzia i części zamienne będą potrzebne? Jeśli masz problemy z kodem błędu P0344, ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kodzie błędu P0344, który oznacza przerywany obwód czujnika położenia wałka rozrządu A. Ten kod może pojawić się w samochodach z silnikami benzynowymi i diesla, a jego objawy mogą być różne. Co to jest czujnik położenia wałka rozrządu? Czujnik położenia wałka rozrządu to niewielki element, który znajduje się na głowicy silnika. Jego zadaniem jest monitorowanie położenia wałka rozrządu i wysyłanie informacji do komputera pokładowego. Komputer wykorzystuje te informacje do sterowania układem zapłonu i wtrysku paliwa. Co oznacza kod błędu P0344? Kod błędu P0344 oznacza, że komputer pokładowy wykrył przerywany obwód w czujniku położenia wałka rozrządu A. Może to oznaczać kilka rzeczy. Czujnik jest uszkodzony. Przewody czujnika E są uszkodzone. Złacze czujnika jest uszkodzone. Komputer pokładowy jest uszkodzony. Objawy kodu błędu P0344. Objawy kodu błędu P0344 mogą być różne, w zależności od samochodu i jego silnika. Najczęstsze objawy to trudności z uruchomieniem silnika, nierówną praca silnika, spadek mocy silnika, zapalenie się kontrolki Check Engine. Jak naprawić kod błędu P0344? Naprawa kodu błędu P0344 wymaga zdiagnozowania przyczyny problemu. Najpierw należy sprawdzić czujnik położenia wałka rozrządu i jego przewody. Jeśli czujnik lub przewody są uszkodzone, należy je wymienić. Jeśli czujnik i przewody są w porządku, należy sprawdzić złacze czujnika. Jeśli złacze jest uszkodzone, należy je naprawić lub wymienić.
Jeśli wszystkie elementy SA w porządku, należy sprawdzić komputer pokładowy. Podsumowanie: kod błędu P0344 może być poważnym problemem, który może prowadzić do uszkodzenia silnika. Jeśli zauważysz objawy tego kodu błędu, należy jak najszybciej udać się do mechanika. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam zrozumieć kod błędu P0344. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie. Kod błędu P0344 oznacza przerywany obwód czujnika położenia wałka rozrządu A, Bank 1 lub pojedynczy czujnik. Ten kod wskazuje na problem z obwodem czujnika położenia wałka rozrządu, który jest odpowiedzialny za dostarczanie informacji do modułu sterującego silnika, ECM, o położeniu wałka rozrządu. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu P0344, w tym uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu, uszkodzone okablowanie lub złacza czujnika, uszkodzony moduł sterujący silnika, ECM, niewłaściwe ustawienie rozrządu, niski poziom oleju silnikowego, zanieczyszczenia w oleju silnikowym. Typowe objawy kodu P0344 obejmują zapalenie się kontrolki Check Engine, trudności z uruchomieniem silnika, nierówną pracę silnika, spadek mocy, zwiększone zużycie paliwa. Aby zdiagnozować kod P0344, należy odczytać kody błędów za pomocą skanera OBD2, sprawdzić wzrokowo czujnik położenia wałka rozrządu i jego okablowanie, zmierzyć rezystancję czujnika położenia wałka rozrządu, sprawdzić sygnał czujnika położenia wałka rozrządu za pomocą oscyloskopu, sprawdzić poziom i jakość oleju silnikowego. Naprawa kodu P0344 zależy od przyczyny problemu. W przypadku uszkodzonego czujnika położenia wałka rozrządu należy go wymienić. Jeśli problem dotyczy okablowania lub złaczy, należy je naprawić lub wymienić. W przypadku uszkodzonego modułu sterującego silnika, ECM, należy go wymienić lub naprawić. Jeśli problem dotyczy niewłaściwego ustawienia rozrządu, należy go ustawić ponownie. Jeśli problem dotyczy niskiego poziomu oleju silnikowego, należy go uzupełnić. Jeśli problem dotyczy zanieczyszczeń w oleju silnikowym, należy go wymienić.
Kod P0344 może być również spowodowany przez inne problemy, takie jak nieszczelny zawór EGR, uszkodzony katalizator, uszkodzony czujnik tlenu. Jeśli masz problemy z kodem P0344, najlepiej skonsultować się z mechanikiem, aby zdiagnozować i naprawić problem.